Czołem Santi. A może powinienem powiedzieć ahoj, bo witam Was z pięknego Gdańska. Mam na imię Piotr i być może stanę się Waszym stypendystą. No chyba że znajdę się na dnie stawki. Uprawnienia nurka zrobiłem prawie 8 lat temu. Przez ostatnie 12 miesięcy nie tylko spędziłem pod wodą, ale również na kursach, podnosząc swoje umiejętności, zyskując kwalifikacje i poznając lepiej swój sprzęt, żeby nie wyglądać jak choinka bożonarodzeniowa pod wodą. Chłonę wiedzę jak gąbka i terroryzuję mojego badiego na podwodnych treningach. To on mnie namówił do tego, żeby aplikować na wasze stypendium. Powiedział: Piotruś, ty na pewno się nie zgłosisz. A ja mówię: tak? To potrzymaj mi butlę. Jak widzicie, na co dzień mam dużo na głowie, ponieważ próbuję okiełznać większy żywioł niż sztorm na Bałtyku. A jest nim moja klasa w podstawówce. Tak, jestem nauczycielem i próbuję między innymi z tych książek nauczyć młodych ludzi biologii i chemii. Bo jak tu opowiedzieć o prawie Archimedesa, nie wylewając dziecka z kąpielą? Ale chcę o ekosystemach? Proszę bardzo! Możemy porozmawiać o tym, co żyje w naszej Zatoce Gdańskiej. Meduzy, krewetki, babki bycze, może nie Nemo, ale za to krabik amerykański. Moim cichym, no już nie takim cichym, jak to nagrywam, marzeniem jest dostać się na wasze stypendium i rozwijać się jako nurek, ale również przekazywać tą pasję innym. Chciałbym powiedzieć moim uczniom, że można łączyć naukę z przygodą. Trzymajcie się ciepło i sucho. Do wynurzenia. Cześć!